Jesteśmy tutaj ciągle razem. Właściwie to już tak, <laughs> jeżeli to się skończy z przyzwyczajenia, chyba co miesiąc będę tu przychodzić. Ale chciałam dodać tylko, ponieważ pani sędzia wspaniale powiedziała o tym, co się dzieje. Natomiast chciałam powiedzieć też o tym, że pojawiają się już oczywiście teraz głosy władzy, że to wasza wina, sędziowie, będzie, jak będzie, nie, nie będą orzeczenia wykonywane. Jeżeli te wyroki, postanowienia okażą się nieważne, to wszystko będzie wasza wina. My od kilku lat mówimy, że to, co robią rządzący, właśnie do tego doprowadzi. I teraz przerzuca się tę winę na nas, dlatego że śmiemy o tym mówić. Często jako sędzia rodzinny spotykam się z sytuacją taką, że jest przemoc w rodzinie. I co się okazuje? Winny jest nie ten oprawca, tylko ta osoba, która zgłasza tę przemoc. Potem ona okazuje się najbardziej winna i tutaj jesteśmy w podobnej sytuacji. I, a trzeba zwrócić uwagę na to, że jeżeli sąd jest nieprawidłowo powołany, jeżeli ten sąd nie jest niezależny, to, to te wady orzeczeń są oczywiste. Czy, proszę Państwa, puścilibyśmy nasze dzieci autokarem, jeżeli byśmy wiedzieli, że kierowca nie ma odpowiednich uprawnień, że, że ten papierek, który ma, jest podpisany przez, nie został dokonany przez właściwą osobę. Czy, i on umie jeździć, on umie jeździć, ale, ale te uprawnienia jego są wątpliwe. Czy puścilibyśmy nasze dzieci z taką osobą? Trzeba się nad tym zastanowić. Trzeba się oczywiście również zastanowić nad tym, co się stanie z tymi orzeczeniami, jeżeli, bo tego nie wiemy, co Sąd Najwyższy powie, ale jeżeli zostaną te osoby powołane przez, to znaczy wskazane przez Krajową Radę Sądownictwa, nową Krajową Radę, co, co teraz będzie, tak? Bo mówi się nam, że no teraz nie będzie można wykonywać tych orzeczeń. I tylko, tylko co z tego? Jeżeli na przykład zasądzimy alimenty, będziemy mieć wyrok alimentacyjny i jeżeli my tutaj się cofniemy przed tymi zmianami i powiemy, no dobrze, to niech już będą te wyroki, a później takie orzeczenie pójdzie do wykonania na przykład w Niemczech. Tutaj akurat na naszym terenie bardzo wiele orzeczeń się wykonuje za granicą i organy europejskie nie uznają tych orzeczeń. A jeszcze się okaże, że potem trzeba będzie zwracać te alimenty. Czy ym, zamiatanie problemu pod dywan, czy rozwiąże sytuację? I cały czas od kilku lat mówimy, że nie tędy droga. Więc naszym zadaniem, naszym celem jest to, żeby doprowadzić do zgodności tych, tego prawa z prawem europejskim, zgodnych z konstytucją. Tylko wtedy, tylko wtedy będziemy mogli iść dalej jako to państwo demokratyczne. Dziękuję.